Jesteśmy już w środku w garażu. Na podnośniku Audi A6 z 15 roku. Zobaczcie, jak Audi A6 z 15 roku już jest kurwa skorodowany. Samochód ma tylko 70 tysięcy mil przebiegu. Jak to tu kurwa wszystko wygląda? Słabo. Słabo. Bardzo słabo. Ja pierdolę. Pasek podtrzymujący bak do wymiany. Jo, nakręcam film, ale nie będziesz kurwa na moim filmie, bo mi monetyzację zdejmą. <laughs> Na spokojnie. Nie, tu wiesz... O. Kurwa. Strasznie skorodowany ten samochód. Ja pierdolę. Ogólnie to Audi miało serwis skrzyni biegu wykonany. I tutaj niestety takie... O. Cyk. Takie bolączki na drzwiach. Widać w ogóle, że było lakierowane to Audi. Odcień drzwi jest inny, jeżeli chodzi o odcienie błotników. Kurwa, teraz kupić dobry samochód, wam powiem, to graniczy z cudem zmartwychwstania. Okej, do później. Dobra, BMW już na podnośniku. Teraz wejdziemy sobie do tyłu, zobaczyć jak wyglądają sprawy zawieszeniowe. Ty, no całkiem nieźle to kurwa wygląda. Dużo lepiej niż w tym Audi A6, które tu było przed chwilą na podnośniku. Dodam tylko, że Audi jest z 14 roku, czyli ma lat 8. A ten samochód ma lat 15, kurwa, i zobaczcie, no. <laughs> Dużo lepiej wygląda niż tamta Audica. Okej. Jak to wszystko wygląda? Ty, no jak na 15-letnie auto, to naprawdę to wygląda, kurwa, nie najgorzej. No. Dobra, wszystko tutaj działa. Wszystko jest C. Wszystko jest C. Tutaj też pokaż, wszystko C, wszystko C. No dobra, za chwilę będziemy spuszczać olej.
No dobra, spuszczamy olej. Tak ten olej wygląda po 8000 kilometrów. Jest czarny jak smoła, nie? Czarny jak smoła. I teraz, jeżeli ktoś wymienia olej według wskazania producenta co 20 albo co 30 tysięcy kilometrów, to jest seryjnym debilem. No tak wygląda olej po 8000. Jest kurwa czarny, czarny jak węgiel. Wymieniajcie olej w swoich samochodach co 8 tysięcy kilometrów, kurwa, nie co 30. Na pewno to wam... No... Na pewno to wam pozwoli zaoszczędzić kupę siana przy remoncie silnika. O, tak wygląda olej po 8000 kilometrów. Dramat. Smoła, kurwa. No, a cały samochód ogólnie wygląda całkiem nieźle. Oczywiście obudowany cały, wiadomo. Ale wygląda zajebiście. Jak na ten rocznik, czego chcieć więcej? No.
Porównanie.
Porównanie, to jest nowy filtr powietrza, a to jest stary filtr powietrza. Niezły, niezły, ale nie jest aż w takim też tragicznym kurwa stanie.
Tragedii nie ma, no.
Nie, on był wymieniany. Był wymieniany, a tak wygląda nowy. No. Żeby włożyć filtr powietrza, trzeba było takie kurwa tutaj gówno ściągać. Niestety w silnikach M57N2 już jest takie zabezpieczenie i generalnie trzeba tutaj kawałek podszybia zdejmować. Dobrze, że jest tylko na 6 śrubach. Ok, powolutku tutaj montują się wszystkie elementy podszybia, które trzeba było demontować po tym, jak jak to się mówi, kurwa? <laughs> Instalowaliśmy filtr powietrza, kurwa, mi się język gubi, te angielski, hiszpański, polski, ja pierdolę. Człowiek zapomina słów czasami. Dobra, ale wszystko wygląda całkiem nieźle. Jo, poskładane. Nowy filtr. Ok. Także za chwilę będziemy wlewali olej. Olej przygotowany. O, jest i on. Komisyjnie tu kurwa otwieramy. Zawleczka, pyk. Ok. 7,5 litra wchodzi na taką wymianę. No, zaraz będziemy zalewać olejem. Ok, raz, dwa, trzy. Proszę bardzo. Ok. Wszystko się zgadza.
Ty pewnie oleju żeś przez swoje ręce przelał hektolitry, panie mechaniku.
No tak mniej więcej, kurwa, ciekawe jakbym tak policzył.
A ile żeś kilometrów zrobił samochodem? Też już nie policzysz. Ni chuja. Ja miałem w swojej karierze ponad 60 samochodów.
O kurwa, to nie.
No tak, no bo jak ja handlowałem samochodami, to wiesz, miałem niektóre po 2 tygodnie, po miesiąc maksymalnie i kolejny, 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 nie?
Czy handlowałeś autami?
Chwilę, no, na początku tam. 2, 7, 8, 9 i 10 rok.
Zobacz, Wiktor, tak szybciutko to.
<clears throat> Lecimy z Liqui Moly. 7,5 litra do silnika trzeba wlać. No dobra, to zrobimy <clears throat> chwilowe odpalenie silnika po zalaniu oleju. Dobra, proszę teraz sprawdzić, kurwa, na bagnecie, ile mamy oleju, ile tam zassało do filtra. Co tam, chuja jest pokazane. <laughs> Tak, na wcisk do końca. Jak to świeci? Ile jest?
Minimum.
No to dawaj, to jeszcze litra dolać wtedy.
Litr nie, ale tak z 0,5, 0,6.
No.
No bo jest ile, Wiktor? Dwójeczka, nie?
No to akurat jest idealnie, no. Albo to około pół litra zawsze olej przyjmie na siebie. Brawo. No, zajebiście. Dobra, wystarczy. No dobra, operacja się udała. Wszystko wymienione, wyczyszczone. Panom dziękuję bardzo za współpracę. <laughs> Proszę mi <laughs> rachunek wystawić, wysłać pocztą. Na pewno zapłacę. <laughs> Zajebiście. No. Wymieniony olej w starej siódemie. Nie ma problemu.
Tutaj masz wypisać gdzie.
Dobra, to wszystko z wymiany oleju na dzień dzisiejszy. Pozdro.